Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu, jak zrealizować proces grupy szóstej, przekazanie informacji związanych z realizacją pozostałych procesów CSIRE, utworzenie grupy taryfowej. Jestem zalogowany w roli rynkowej jako operator systemu dystrybucyjnego. Z górnej belki wybieram zakładkę Procesy, dostarczanie danych do CSIRE, przekazanie informacji związanych z realizacją pozostałych procesów CSIRE. Otworzył się formularz, w którym uzupełniamy obowiązkowe pola do utworzenia grupy taryfowej. Typ informacji o procesie, informacji o grupie taryfowej. Typ komunikatu procesu, utworzenie grupy taryfowej. Wybieramy zakładkę Grupy taryfowe, klikamy plusa, nazwa grupy taryfowej, ważna od 20 grudnia, kasujemy datę ważna do, zapisz. Po uzupełnieniu wszystkich wymaganych atrybutów klikamy Prześlij. W prawym górnym rogu pojawi się komunikat o poprawnie zrealizowanym procesie. Operator otrzymał komunikat inicjujący proces oraz komunikat 6713 akceptacja przekazania informacji. W celu weryfikacji komunikatów na belce klikamy Dalsze działania, Wyszukiwanie komunikatów biznesowych. Określamy widełki czasowe wyszukiwania komunikatów. Klikamy Szukaj. Na liście komunikatów jest komunikat inicjujący proces oraz komunikat 6713 akceptacja przekazania informacji. Dziękuję.